Dzień dobry, przed Wami internetowy kurs czytania a vista, zestaw ćwiczeń, który możecie wykonać jednorazowo. Możecie też ten zestaw podzielić i wykonać przez kilka różnych dni, a więc na przykład jedno zadanie jednego dnia. Ten kurs jest przeznaczony dla Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia, dla początkowych klas Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia. Kurs zrealizowano w ramach programu stypendialnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci. Materiały do tego kursu w formacie P D F są również dostępne na stronie internetowej w w w kropka s p m k kropka com kropka p l, czyli na stronie Stowarzyszenia Polskich Muzyków Kameralistów, w zakładce wydawnictwa. Dalej trzeba przejść do zakładki materiały online i tam znajdziecie i adresy do wszystkich filmików i materiały P D F. Czytanie a vista warto ćwiczyć regularnie. No, najlepiej by było, jakbyście ćwiczyli czytanie a vista codziennie. Z czytaniem a vista jest jak z myciem zębów. Nie myjemy zębów raz w tygodniu przez wiele godzin, bo to by było bardzo niewskazane i bardzo niezdrowe. I tak samo nie czytamy a vista przez wiele godzin raz w tygodniu albo raz na pół roku, tylko raczej przez krótki czas, ale za to regularnie, a naprawdę mistrzostwo świata, jeżeli będziecie ćwiczyć czytanie a vista codziennie. Ale przez krótki, krótki czas codziennie możecie poświęcić temu pięć do, no może dziesięć minut maksymalnie. Możecie skorzystać z tego kursu, możecie poprosić nauczyciela, żeby Wam zadał jakieś zadania, ale możecie też opracować swój własny zestaw zadań. Możecie sięgnąć po stare szkoły pianistyczne, z których graliście w poprzednich klasach, zagrać zadania, których wtedy nie realizowaliście. Możecie sięgnąć po jakieś inne zbiory, które macie w domu, które już nie gracie, bo już gracie poważniejsze utwory. Możecie też sięgnąć po szkoły pianistyczne, które są dostępne w internecie, w bibliotekach internetowych bezpłatnych. Tu mogą Wam pomóc rodzice, a przede wszystkim może Wam pomóc nauczyciel, który może Wam wskazać, z której szkoły możecie wybrać sobie ćwiczenia i opracowując własny harmonogram, zrealizować swój własny kurs czytania a vista. Więc możecie zaznaczyć sobie w kalendarzu, kiedy będziecie ćwiczyć czytanie a vista i odhaczać w kalendarzu zrealizowane zadania. To ćwiczenie czytania a vista może też poprzedzać wasze ćwiczenie na fortepianie. To może być znakomita rozgrzewka, która pozwoli wam nie tylko rozruszać palce, no ale też rozgrzać, skupić, skoncentrować się, a więc rozgrzać umysł. Zanim jednak, gdy będziecie grać a vista, zanim zaczniecie grać w ogóle, zanim w ogóle generalnie zaczniecie cokolwiek grać też na fortepianie, zawsze najpierw pomyślcie. Spójrzcie na nuty i zastanówcie się, co będziecie grać. Nie kładźcie rąk od razu na klawiaturę, tylko dokonajcie wpierw analizy. Zastanówcie się, jakim palcem zaczniecie, dlaczego jest gdzieś jakaś sugestia palca, jakie są wysokości nut, gdzie są trudne miejsca, dlaczego one wydają się trudne, jak je zrealizować.
To wszystko warto zrobić, zanim zaczniecie grać i to dotyczy nie tylko ćwiczenia czytania a vista. Tej analizy przed graniem, w czasie już czytania a vista, nie musicie ograniczać. Ja was nie będę gonił, nikt was nie ogranicza. Bardzo często usłyszycie uwagę, czy też polecenie: zatrzymajcie pokaz i przeanalizujcie to w takim czasie, jaki potrzebujecie, żeby dobrze zagrać ćwiczenie. No chyba że zdarzy się, że poproszę, żebyście za długo nie analizowali albo zanalizowali tylko jakieś pierwsze jednostki, bo waszym zadaniem będzie cały czas wyprzedzanie wzrokiem w czasie ćwiczenia. Więc jeżeli poproszę o to, to wówczas analiza może powinna być krótsza. Natomiast jeśli o to nie poproszę, to macie mnóstwo czasu na analizę. Natomiast pamiętajcie, żeby zawsze się maksymalnie skoncentrować, skupić się w czasie i tej analizy, i w czasie grania. Gdy będziecie analizować ćwiczenia, to nie interesują Was tylko wysokości nut. Interesuje Was wszystko. To, w jakiej gracie tonacji, to, jakie są znaki przykluczowe, jakie znaki chromatyczne pojawiają się w trakcie, to, jaki jest rytm w ćwiczeniu, jakie występują zmiany tego rytmu. Interesuje Was to, jaka jest dynamika i artykulacja, czyli wszystkie elementy, które są zapisane w tekście, musicie uwzględnić, objąć swoją analizą i później uwzględnić w Waszym graniu. Ale zanim zaczniecie grać, ta analiza powinna też objąć taki plan, czy też wyobrażenie sobie tego, jak zagracie jakiś fragment. To znaczy, jakim zaczniecie palcem, czy potrzebna będzie zmiana pozycji ręki, może gdzieś musicie podstawić palec. To wszystko sobie zaplanujcie, czy na przykład całe ćwiczenie, bo może się tak zdarzyć, że całe ćwiczenie zagracie w jednej pozycji ręki. Czasem być może trzeba będzie tylko ją na chwilę rozszerzyć, żeby sięgnąć po jakiś dźwięk, który nie mieści się w tym takim układzie pomiędzy pierwszym a piątym, czyli w obrębie kwinty. To wszystko, to takie wykonanie też przygotujcie w czasie analizy, a dopiero później zacznijcie grać. Natomiast jak już zaczniecie grać, to nie zatrzymujcie się i nie poprawiajcie się. Czas na to, żeby mm, przygotować się na ćwiczenie, był wcześniej. Teraz w czasie a vista macie cały czas wyprzedzać wzrokiem, cały czas obejmować całość, iść do przodu. Jeżeli się zatrzymujecie i poprawiacie, to znaczy, że cofacie się wzrokiem, to wasze skupienie pryska nagle, więc nie róbcie tego. Jeżeli mm, zobaczycie, że popełniliście błąd, odnotujecie to jakoś w umyśle, to nie zatrzymujcie się, idźcie dalej, a później po zakończeniu ćwiczenia zastanówcie się, dlaczego ten błąd został popełniony. Czy nie skupiliście się odpowiednio, czy może nie wyprzedzaliście wzrokiem, bo sobie pozwoliliście na chwilę odpoczynku w czasie ćwiczenia, a może też po prostu za mało czasu przeznaczyliście na analizę wcześniej, nie przygotowaliście się na na przykład skok jakiś interwałowy albo na zmianę rytmu. No i dlatego popełniliście błąd. Jeżeli ten błąd wynikał z nie dość długiego czasu analizy wcześniej, no to pamiętajcie, żeby się poprawić przy kolejnym ćwiczeniu, spędzić tym więcej czasu na dokładnej analizie.
Przed Wami ćwiczenie, które zostało poszerzone, to znaczy dodałem pięciolinię, pozmieniałem układy, także zamiast dwóch pięciolinii mamy teraz cztery pięciolinie. Dwie pierwsze odpowiadają prawej ręce, dwie kolejne odpowiadają lewej ręce. Przypatrzcie się temu ćwiczeniu, bardzo uważnie sprawdźcie, jak zmieniają się pięciolinie, jak zmienia się układ między rękami, kiedy grają poszczególne pary. W trakcie grania wyprzedzajcie wzrokiem, nie dajcie się zaskoczyć, bądźcie bardzo, bardzo spostrzegawczy, wyprzedzajcie wzrokiem po to, żeby zobaczyć, gdzie następuje zmiana, gdzie będziecie grać za chwilę. Zobaczcie też, w których miejscach ręce grają razem, kiedy wspólnie grają, kiedy być może gra jedna lub druga. Przeanalizujcie też dokładnie linię każdej ręki, jak się zmieniają te linie, te układy. Po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz, dostosujcie się oczywiście do zasugerowanego tempa, dokonajcie analizy i dopiero zacznijcie grać na fortepianie. Przed Wami ćwiczenie, które będziecie oczywiście wykonywać, ale wpierw, zanim zaczniecie je wykonywać, dokonamy jego wspólnej analizy. Zwróćcie uwagę oczywiście na to, jakie są znaki przykluczowe i jaki, jaką tonację sugeruje brak tych znaków. Utwierdzi Was w przekonaniu o tym, jaka jest tonacja, a także zakończenie tego ćwiczenia. Tu gramy w tonacji C-dur. Zwróćcie też uwagę na to, w jakich gramy kluczach. W całym ćwiczeniu, bez żadnych zmian, gramy w dwóch kluczach wiolinowych. Następnie zwróćcie uwagę na element powtarzalny, na to, co się powtarza w tym ćwiczeniu. A w tym ćwiczeniu powtarza się przede wszystkim partia prawej ręki, zarówno na początku, jak i powtórzona później, i drugi moduł, który jest modułem wstępującym po dźwiękach skali, on też się powtarza, a zatem prawa ręka ułożona jest w schemacie A B, A B, tak? Mamy jedną część, która, później drugą część, później powtórzenie pierwszej części i powtórzenie drugiej części. Zwróćcie uwagę na to, jakimi zaczniecie palcami. To ma szczególne znaczenie w kontekście analizy całego ćwiczenia. Spójrzcie, czy konieczna jest zmiana układu ręki. W całym ćwiczeniu macie do czynienia z układem pięciopalcowym, więc nie dokonujcie żadnych zmian, nie zmieniajcie pozycji ręki, nie przekładajcie palców, bo nie jest to potrzebne. Jeżeli zaczniecie piątym palcem w prawej ręce, to dojdziecie do pierwszego palca na C i taki układ może zostać do końca ćwiczenia.
I ponow-, podobnie jest z lewą ręką. Jeżeli zaczniecie piątym palcem na C, najwyższym dźwiękiem jest G i w tym układzie pięciu palców możecie grać całe ćwiczenie. Zwróćcie uwagę na lewą rękę. W lewej ręce jest szczególne zagęszczenie jakby w drugiej części, w drugim systemie. Tam, gdzie powtarzamy to, co grała już prawa ręka, która jakby cały czas schodzi po dźwiękach skali. Tak lewa ręka skacze nam tutaj już nie tak jak na początku schodzi po dźwiękach skali, a mm, zmienia się, ale elementem stałym w tym takim akompaniamencie lewej ręki jest dźwięk G. Dźwięk G się cały czas powtarza. Pomiędzy tymi powtarzalnymi dźwiękami G następują albo E, D, C, czyli kolejne dźwięki skali, albo skok do F, F, E, D, C, albo też inny trochę układ F, E, C, E, D, C. A zatem też pojedyncze dźwięki skali po prostu jakby przetykane w pewnym sensie dźwiękiem G. To powinno Wam ułatwić wykonanie lewej ręki, bo ona jest bardzo gęsta, ale też jest bardzo schematyczna. Zwróćcie uwagę, zanim zaczniecie grać, jaka jest artykulacja. Lewa ręka grana jest legato, czyli łączymy wszystkie dźwięki, natomiast w prawej ręce pojawia się staccato w trzecim takcie i odpowiednio w takcie jedenastym. Te fragmenty gramy krótko. No i pojawiają się też dwa razy akcenty. W drugim module one są powtórzone później. Pomyślcie też o strukturze rytmicznej. Ona nie jest trudna, ale zwróćcie uwagę na to, gdy będziecie grali dłuższe wartości rytmiczne. Nie skracajcie tych dłuższych wartości rytmicznych. Pomyślcie o ćwierćnutach, o tym, jaki jest puls w tym metru na cztery czwarte, a następnie pomyślcie o tym, że jedna półnuta zawiera w sobie dwie ćwierćnuty i musicie wytrzymać do końca. Nie skracajcie długich wartości rytmicznych. Zwróćcie też uwagę, że w tej drugiej części mamy przedłużoną nutę w prawej ręce, a zatem ona de facto trwa przez trzy miary. Raz, dwa, trzy i dopiero z G schodzimy na F. No i wreszcie zwróćcie uwagę na dynamikę. Tu jest dosyć prosta dynamika, to znaczy pierwszą część gramy w dynamice mezzo forte, gdy robi się gęściej, gramy forte. A zatem, żeby zróżnicować tę dynamikę i żeby to było czytelne, zagrajcie nieco ciszej pierwszą część, dużo głośniej zagrajcie drugą część. No i jak już będziecie gotowi, przełączycie na ćwiczenie, to zwróćcie uwagę, jakie jest zasugerowane tempo wykonania. Przeanalizujcie jeszcze raz całe ćwiczenie samodzielnie, oczywiście w waszych głowach, no i następnie zagrajcie to ćwiczenie na fortepianie.
Przed Wami kolejne ćwiczenie, które będziecie wykonywać, ale zanim zaczniecie je wykonywać, oczywiście dokonamy jego wspólnej analizy. Znów zwróćcie uwagę na to, jakie mamy znaki przykluczowe. Tu ponownie nie mamy znaków przykluczowych, natomiast patrząc na koniec, tym razem nie gramy w tonacji C-dur, a w tonacji A-moll. Zwróćcie też uwagę na to, w jakich gramy kluczach. Tu ponownie gramy w dwóch kluczach wiolinowych i ponownie nie ma żadnych zmian kluczy. Zwróćcie też uwagę na takie ogólne, globalne elementy i co się powtarza. W tym ćwiczeniu powtarza się moduł początkowy, to znaczy wejście po gamie od A do E, po czym zejście prawie po trójdźwięku. Podobnie mamy powtórzenie tego w takcie piątym, szóstym i siódmym. No i powtarza się też struktura rytmiczna oraz akcenty w drugim systemie. To znaczy najpierw prawa ręka gra motywy schodzące po tercji, E, D, C, później D, C, H i to samo, ten sam układ będzie powtarzać za chwilę lewa ręka D, C, H, C, H, A. Więc podobny układ, oczywiście inne dźwięki. W tym czasie, gdy prawa lub lewa gra swój motyw schodzący, druga ręka gra całe nuty i te całe nuty to są interwały. Zwróćcie uwagę na stałą nutę w tych interwałach. W obu przypadkach powtarza się cały czas E. E się nie zmienia, zmienia się tylko dolny składnik tego interwału, to znaczy od tercji przechodzimy na kwartę, czyli o jedno w dół, o sekundę w dół, później kolejną sekundę w dół i tak zostajemy. Natomiast gdy powtarza się to w prawej ręce, no to od H, od kwarty schodzimy do kwinty do A, wracamy do kwarty i kończymy na tercji C, E. A zatem nie trzeba wielkiego ruchu, pamiętajcie, że E w tym układzie akordów jest niezmienny. Natomiast y, zwróćcie też uwagę, jak są zbudowane poszczególne moduły. Y, Zazwyczaj mamy do czynienia z y, pochodem po kolejnych y, dźwiękach skali, tak jak na początku, tak jak później od H idziemy do góry, do dołu, ale poruszamy się w ruchu sekundowym. Natomiast czasem w tym ćwiczeniu poruszamy się też w innym ruchu, to znaczy skaczemy o tercję y, lub też, zobaczcie na końcu, y, cały ten układ y, przypomina, jest po prostu trójdźwiękiem a-moll, a zatem skaczemy co tercję albo tercję i sekundę. Więc w całym ćwiczeniu ruszamy się albo w ruchu sekundowym, albo czasem są skoki o tercję. Jedynie czasem zdarza się dalszy skok. Zwróćcie uwagę, na końcu pierwszego systemu jest skok o kwartę w górę. Niech Was to nie zaskoczy. Zanim zaczniecie grać, pomyślcie też o rytmie. O tym, żeby nie skracać długich wartości. To znaczy po ruchu ćwierćnutowym pamiętać, że półnuty zawierają w sobie dwie ćwierćnuty, więc każdą musicie policzyć do dwóch. Ale też pamiętajcie, że gdy na przykład w drugim systemie w dwunastym takcie drugiego systemu macie de facto całą nutę, to żeby wytrzymać tą całą nutę, wytrzymać do czterech. No i jeszcze zwróćcie na zakończenie uwagę na dynamikę. Tu mamy też prosty układ dynamiczny, to znaczy zaczynamy średnio głośno. Ja bym sugerował, żeby zacząć nawet trochę ciszej, tak żeby później jak przyjdzie do grania głośno w takcie dziewiątym, to rzeczywiście była różnica. No i jak będziecie gotowi, to po przełączeniu na ćwiczenie zwróćcie uwagę, jakie jest tempo. Dostosujcie się do tego tempa, przeanalizujcie ćwiczenie, w głowach oczywiście przeanalizujcie i jak będziecie gotowi, to zagrajcie na fortepianie. Przed Wami ostatnie ćwiczenie. W tym ćwiczeniu analizy dokonujecie już sami. Jak dokonacie analizy według wzorów, które Wam podawałem, to przystąpcie do zagrania tego ćwiczenia i zatrzymajcie pokaz. Przed Wami ćwiczenie na wyprzedzanie wzrokiem. Zobaczycie mapę. Na tej mapie jest pewna ścieżka. Zwróćcie uwagę na to, jak układa się ta ścieżka, jaką ścieżką podążycie. Przeanalizujcie dokładnie tylko dwie pierwsze nuty, nie więcej. W trakcie grania podążajcie za liniami i cały czas wyprzedzajcie wzrokiem tą ścieżkę na mapie. Pamiętajcie o zachowaniu stałego pulsu. W nawiasie macie sugestie. Uważajcie też, w tym ćwiczeniu jest trudno, bo są zmiany kluczy. Możecie zacząć to ćwiczenie zarówno od południowej Ameryki, jak i poniżej Afryki, to znaczy zacząć w jednym kierunku i skończyć pod Afryką, albo zacząć pod Afryką i pójść w drugim kierunku i skończyć w południowej Ameryce. Możecie to potraktować jako dwa różne ćwiczenia, na każdy dzień jakby wybrać inną trasę. Po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do jutra.